Proszę pana, w czym mogę panu pomóc? Ha? Chydy tatusia kochaną mordeńko. Tak, jesteś w ukrytej kamerze. Sąsiad sobie kupił nową zabawkę. Witam serdecznie, Mariusz Szpakowski, Filipiny, Carmen Bohol, rajskie życie w Kurniku, życie na filipińskiej wiosce. Jedziemy do Mariusza i Rebeki. Muszę jedną rzecz tam z nimi obgadać, więc też jest okazja, żeby się spotkać. <laughs> Tak. I ci, co podążają za naszymi vlogami, wiedzą, kto to jest. Mariusz i Rebeka. Byliśmy tam na urodzinach, oni prowadzą biznes Hey Joe, wynajmują tam pokoje, motory. Byliśmy chyba na urodzinach tam u nich, więc taki jest plan na dzisiaj. Boże, jak jest gorąco. Wilgotno bardzo. Patrzcie, słońce nie świeci, ale je się ze mną. Słuchajcie, jesteśmy już na miejscu. Proszę bardzo, polska flaga. Filipińska i kanadyjska.
Oli, is ate good ate? Thanks for coming.
Rebecca, so what business you have here? What you doing here?
We have a motorcycle rental and backpackers and accommodation and yeah, what else do we have? We have a little bit of restaurant. Yeah, come and check us out.
But you need to give some website. You have website?
Yeah, check it out with the Hey Joe. You can link everything.
But it's a Facebook or website?
Yeah, there's a website, there's a Facebook. We are in what we are WhatsApp, Messenger, Facebook.
Okay.
What else do we have? What else? Yeah, we have website.
Instagram.
Yeah, we also have Instagram, TikTok.
Dołączę pod filmem link.
We have TikTok.
Jak będziecie na Bohol, to zapraszamy.
Yeah. Yeah, check us out.
Nie. Słucham pana. Oli.
Try Oli, oh.
Oli, oh, the baby.
Popatrz, co ciocia ci dała.
No, this is for.
<laughs>
No, ambot na ng ano. Okay. Pwede siya kami. You just need to
A.
Na isuot og pirmi kay di na pud dali ra kay motubo ang baby. <laughs> Over here, Marius.
Pokażę wam tak dookoła mniej więcej, jak to wygląda. Jest? O, koszulki. <laughs>
Polska.
Polska.
<laughs>
No widzę, widzę.
Darta chłopaki grają, proszę bardzo.
Buka buyag.
Oli sprzedany.
Mabuhat.
Zobaczymy pokoje.
Here, this is only 299.
How much for this, Rebecca?
299. Yeah, it's the fan. It's a traditional. It's good for two people. We usually have last minute people that they come here. This one is with AC. It's 499. That one.
10 dolarów. 499 is 500 peso, yeah?
Yeah. I can have two people. It's with AC.
Czekajcie.
It's also on the website.
I to jest dla dwóch osób pokój. Z klimatyzacją.
You can bundle it up with motorbike. You can have, yeah, it's with the, you can have four people if you're traveling a group.
This one 499 also, yeah? Nice room.
Yeah, it's also with AC. So yeah, and we're using a room, <laughs> so we were not gonna show you our room <laughs> because it's messy.
Nice. <laughs> Okay.
<laughs> So
To Mariusza motorek. To z Kanady, he bring from Canada, yeah?
yeah, we brought it from Canada. Yeah, we chop chop. Tinanggal lang the door boxes on ano. We put it on the back.
W częściach go przywiózł, w takich właśnie pudełkach.
We have another one coming.
<laughs> No pal, panie.
Yeah.
A, Oli.
Co myślisz, Oli? Już niedługo.
Przygazuj to. <laughs> Wystraszył się Oli.
Co to jest? Fajnie chodzi?
Jeździłeś nim, Mariusz, tutaj? W Filipinach już, czy nie?
Tak, nim pojechałem do Pirata, rozumiesz, pierwszym razem.
No.
On już długo stał, wiesz. Zostawiłem stacyjkę, nie mogę go zapalić.
No i jak? Tak?
Dziewczyny mnie pchały, no ale nie mogliśmy osiągnąć tej szybkości, aby zapalił, nie?
Ładny motor, nie?
On, wiesz, one są bardzo tanie w Kanadzie, ale tutaj, wiesz, nie, tak, tu nie, nigdy, kurczę, nie sprzedawali takich, wiesz.
To Suzuki. Mm.
Wysłałem takiego dużego skutera, wiesz?
Ładno.
Będzie za 3 miesiące.
Słuchaj, a jak go wysłałeś z Kanady?
W pudełkach.
W pudełkach.
Tak. Był rozkręcony. I wiesz co? Kurczę, tu bardzo łatwo się rozkręca wszystko w częściach, tak?
Składał, tak?
Silniczek tylko na pół ramie. W pudełku takim, wiesz. I było wszystko opakowane folią metalową.
Mm.
Silnik, że jak przyświetlą to. No i tak nielegalnie, bez cła doszło.
No.
Bo czasem może nie dojść, wiesz? <laughs>
<laughs>
Bez ubezpieczenia, no. Ale wiesz co, Mariusz?
A rejestrowałeś go tu już, czy nie? Tak?
Tak, ona, tak, już jest legalny.
Tak?
Ja go sprzedaję go, bo to wiesz, słuchaj, tu się przejechać czymś takim. W moim wieku ja za często nie jeżdżę.
Mm.
Wiesz, pies ci kurczę wyskoczy, no to hamowanie jest, wiesz.
Na tym to się dobrze hamuje, bo to duży motor.
Ale no to jest cruiser, rozumiesz, to musisz go rozpędzić trochę, nie?
No. No.
Nie fajnie się nim jedzie, bo jest, wiesz, miękki, kurczę, ma dobre zawieszenie. Tylko, słuchaj, to ktoś musi to polerować, kurczę, nie? Ja zostawiłem na 6 miesięcy pod, wiesz, pokryciu i mam mechanika dobrego. Gość naprawdę jest super, kurczę, bez planu, bez niczego go skręcił, kurczę, sprawdził się.
Mm. Mm. Tak?
500 dolców amerykańskich, kurwa, ale warty każdego dolara, tak.
Tak? Mm.
I robi mi maintenance na nim i tak dalej, nie? On, wiesz, on ma 5000, kurczę, przebiegu.
Kilometrów.
13 rok. Stało to, kurczę, w garażu w Kanadzie, nie?
Mm.
Zapalało się raz na miesiąc. Dziadek sobie siadł, rozumiesz, w czapce, kurczę, nie?
<laughs>
Mam taką czapeczkę jeszcze rolniczą z tego, z Polski. No.
Ładny motor, no.
Także go powierałem go do biznesu żony, nie? Niech parę skuterów kupi za to.
Ile chcesz za to?
Nie wiem, kurczę, nie wiem ile to ona coś takiego miała wysokie ceny, nie?
No.
Dokładnie. Wiesz co, koszt mój jakieś 300 ze wszystkim. Jak dostanę koszt, to go sprzedam, nie? Ale na pewno no, żona by chciała coś zarobić. Jakieś 340 tysięcy. No ale no nie znajdziesz takiego na wyspie, na pewno, z takim przebiegiem.
Mm. Mm. Mm.
Oh!
Come here. Come.
Słuchajcie, jesteśmy w domu. Oli, nie! <laughs> Zostaw! O, zanieś do mamusi. Do mamusi zanieś, bo tatuś... Jeszcze nie wszedłem dobrze, ślimaka po drodze znalazłem, mówię. Nie, nie wsadzaj tam paluszka. Danika! He put finger inside. Take this snail from him.
Uy! Buang man siguro ka.
No!
Dirty, oy!
I'm scared of rock.
<laughs> Ślimaka i wchodzę. Tutaj Marina mówi, że ślimaki to kupę jedzą. No jakoś chyba tak nie bardzo.
Daddy, Daddy, if we gonna see that we need to cook and eat it, it will be yummy.
Poczekaj, let's wait, Oli.
Daddy, why is that coming out?
Because he's scared. Jaki duży ten ślimak. No spory, spory. Niech on się obudzi, zacznie iść. Patrzcie na Olivera. Komary zabija. W jednym ręku miotła, w drugim na komary. Rakietka. No i co? Zabiłeś jakiegoś komara? Szpaku? Ha? Tak? A tu? Tu? Ha?
B.
B? There's no B. Wczoraj zabiliśmy ze 20 sztuk, albo i lepiej.